Hej, hej, witajcie w kontynuacji. Lecimy dalej z naszym F1 Managerem. No niestety nas Bottas wyprzedził w samej końcówce wyścigu. No dobra, zobaczmy, co mamy. Poczta. A, już przeczytałem maila. Scouting zakończony, już robię nowy, tak, dobra. Obiekty. To się robi, to się robi. To jest zrobione. Scoutingi, jeden mi wystarczy. Za 14 dni, za 25 dni, czyli jeszcze czekamy z częściami nowymi. Zanim zrobimy, a do kiedy mamy te godziny? Jeszcze na 2 miesiące to jest. No dobra, trudno, poczekamy. <laughs> Będziemy słabsi. O, jest modernizacja lądowiska, trzeba budować dalej. I zbieramy kasę oczywiście, jak widzicie. To było tu. Modernizuj. Tutaj. Tygodniowy dochód. No to jest spoko. <laughs> Spoko rzecz. Kiedy będą te nowe części? To tylne skrzydło. 6 dni. Okej. To powinno być na wyścig, tak mi się wydaje. Scouting zakończony. Dobra. Dyrektorzy techniczni. No ona jest dobra, ma 40 lat, więc w porównaniu do tych innych, no to jest najmłodsza, więc chyba ma jakby predyspozycję na to, żeby brak zainteresowania. Ma predyspozycję, żeby się rozwinąć, tak myślę. A odnów kontrakt, brak zainteresowania. Tuż po podpisaniu kontraktu. Okej, czyli jeszcze trzeba poczekać. To może jednak nie być takie łatwe, jak to wygląda. To jeszcze zeskanujemy tutaj ze 2 czy 3 i potem inżynier jeden u nas odchodzi, tak? Jeszcze czy odchodzi? Nie ma kontraktu, inżynierowie są tu. On, 10 miesięcy. No, może tą izbę pamiątek trzeba będzie zrobić, żeby łatwiej kontrakty podpisywali. Nie wiem, tak czy inaczej. Tu mam, tu wszystkie budynki, które chciałem, robię. Symulator wyścigowy, czy powinienem rozwinąć? Może jeszcze nie. Jest to centrum dla zwiedzających, więc lecimy dalej.
To się bardzo szybko zwróci. No i mamy tylne skrzydło. No i na razie nic nie projektujemy, bo na razie czekam. A więc wytwarzamy tylne. Już do końca sezonu będzie, więc widzę, że to dużo DRS-u daje, ale reszty to tak malutko. <laughs> Już robimy z 6 sztuk. Tak tylko z ciekawości zobaczę, czy dużo by to dało, jakbyśmy zrobili bez godzin. No tutaj podwozie to było niezłe. Przednie skrzydło też by było całkiem. Stronki. No. Zawieszenie z tymi oponami to by było tu lepiej na pewno. No może. Ale mówię, na razie poczekajmy, aż te dwa budynki się rozwiną, wtedy będę wszystko klepał. No i na dzień wyścigu powinno być to kolejne. Lądowisko dla helikopterów zrobione, więc znowu robimy modernizację, już będzie na maksa. Atrakcyjność zespołu. Przyrost zaufania. Izba pamiątek może? Może to zróbmy to, wiecie, będą chcieli podpisywać te kontrakty. Mam nadzieję. Scouting zakończony, ok. To robimy kolejny scouting, sorry, nie aerodynamika, dyrektorzy techniczni i Pat Fry. No i przeskanujemy tylko, nie wiem, do tego, co ma 80, bo dalej to myślę, że nie ma sensu brać gorszych. Tak mamy całkiem niezłego gościa. No i to tyle, więc ja się z wami zaraz widzę w kwalifikacjach, tak, w kwalifikacjach, bo trening oczywiście pomijam. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo chyba powinienem mieć jedną część, tak, więc zamontuję to u Porsche, żeby od razu już sobie mapował. Żywotność opon mamy całkiem niezłą, chłodzenie silnika, tu jesteśmy dobrzy, widzicie reszta, to jesteśmy dość całkiem słabi, to jest chyba do średniego porównania bolidu. No dobra, czyli lecimy. 18 Porsche, powiedzmy, że mu się uda. Zaryzykuję mu na 20.
Zaryzykuję, dobra, niech będzie 20. Więc widzę się z wami za chwilkę. Witajcie po treningu, przed nami kwalifikacje. A tutaj jakoś się uszkodziły, ale chyba po prostu się, że tak powiem, z czasu zepsuły już. Ma tylne skrzydło, ale damy Porsche to tylne skrzydło. Bo myślę, że on je lepiej wykorzysta. Więc ten pan... No sorry, ale Lawson jedziesz niby gorzej. No dobra, lecimy. Treningi poszły dobrze. Ja wam nie pokazałem ustawień, to wam pokażę po kwalifikacjach. Lecimy Porsche od razu. I tu pamiętam, że coś jest nie tak z kwalifikacjami, w sensie, że oni będą automatycznie ściągani jakby na drugim kółku, co jest dziwne, ale czasem się tak zdarza na tych niektórych torach. Trzeci zakręt dopiero Porsche tu ma na rozgrzany. Zobaczymy, jak pojedzie. O, ja nie mogę. Ściągani są. Co za głupota to jest. No właśnie wkurza mnie coś takiego. A drugie kółko chyba jak już się pojedzie, to jest normalnie. Ale teraz jego na przykład muszę ściągnąć, no. Dobrze, chociaż u jednego zauważyłem. Ale i tak trochę za późno, bo opony uszkodziłem już, Porsche czy uszkodziłem.
Copy.
No i co teraz nie zjeżdżanie? Ten powtórzy. O, nie wiem, czy Magnussen go nie przyblokował.
Cóż, na pewno się poprawiliśmy, to widzę, ale czy dużo, to chyba nie. Nie, słabe kółko. O nie, Lawson nie ma rozgrzanych opon. I jeszcze mu DRS-u nie włączyłem. Znaczy ERS-u, baterii. Ajajajaj, słabiutko mi to idzie. Niemu też idzie słabiutko, dobra, chyba nie ma co jechać tego. Dwa żółte. Ściągnijmy go, na nowych spróbujemy. Czyli 86 stopni tu jest i poczekamy na jakąś lepszą pogodę może. Na końcu powinna być. Bottas w ogóle gdzie jest? Ocon. Zobacz, jakie oni czasy teraz wykręcają. Jest jakaś chyba lepsza pogoda. O dobrze, akurat przed nimi będę. Lawson musi czekać, ale
Copy.
wyprzedzi ich chyba. Nie wiem, do Albona na pewno dojedzie, ale czy Albona wyprzedzi, to nie wiem. Zobaczymy. A, bo Albon ma szybkie, okej.
Okay, mate, copy.
A ja mu wyłączyłem te śmieszne rzeczy, tak. No Porsche to słabiutki ten czas. Teraz może będzie miał lepszy. A na razie ma gorszy pierwszy sektor, ja nie mogę. Ocon gdzie jest w ogóle?
Porsche 14, finał trzeci sektor, widzę, że szybko przejechał. A Lawson? Zostaje, ale jeszcze mogę spaść Porsche. Ja chyba spadnę. Spadnę, no. Uhu, słabiutko. No to słabe kwalifikacje, szkoda. Ocon i Gasly mnie niepokoją. Nie wiem, czemu aż tak słabo poszło, ale może mają jakieś upgrade'y, których ja jeszcze nie mam. Więc mamy ostatnie miejsce i 18 Williams za nami, to jest ciekawe. Ale może po prostu ten tor nie odpowiada ich autu. No dobra, więc do zobaczenia za chwilkę w Grand Prix. A miałem wam jeszcze ustawienia pokazać, bo nie pokazałem wcześniej. To ustawienia, które mam na aucie, to jest... O, <laughs> nie widać. W sumie są prawie takie same, jak były kiedyś. Dobra, trudno. To może jakoś skleję film, że będzie widać. To na razie.